Polacy pokochali Four Cornersa. Jednak okazało się, że napęd, który był zakładany tam, czyli Shimano Sora, nie był wystarczający. Wszyscy o tym wiedzieli, zmieniali we własnym zakresie, wszystko kombinowali tak, żeby działała indeksacja razem z klamkomanetką Sory. Od dzisiaj nie trzeba tego robić. Przed nami jest nowe oblicze Marina Four Cornersa jedynki na 2025 rok z kompletnie nową grupą MicroShift SWORD 2x9. Zapraszam na odcinek. O co tyle krzyku było? Zawsze w tego typu rowerach, jeśli jeździło się po tego typu szutrach, no to mamy szutry pierwszej klasy, ale jeśli się jeździło po większym kopnym piachu, to przerzutka typu Sora skakała, latała i ogólnie zachowanie jej w ryzach było bardzo trudne, delikatnie mówiąc. Dlatego też, że producenci nie tworzyli mechanicznych klamkomanetek, mechanicznych, czyli takich, które będą też współpracowały z hamulcem na linkę. Mechanicznych klamkomanetek, które będą kompatybilne z tanimi przerzutkami. Najniższe warianty to było Shimano, GRX i tak dalej. Trzeba było kombinować i rzeźbić, niektórym się to udawało z większym lub mniejszym efektem. Dzisiaj, kiedy MicroShift pokazał swój nowy wariant dla graveli o nazwie Sword, moim zdaniem rozwalił system. Co tutaj rozwalił? Zaczynamy od klamkomanetek. Klamkomanetki działają bardzo intuicyjnie. Wcześniej był problem w Microshifcie, ponieważ w Advencie tutaj wystawał stąd taki kabel. Niektórzy się śmiali, że można nim bieliznę suszyć podczas bikepackingowych wypraw. W tym momencie wszystko jest to zintegrowane. Dłonie genialnie, nawet przy dużym rozmiarze ręki, się genialnie rozkładają na tych łapach. Jednocześnie te łapy delikatnie schodzą do środka, natomiast mimo flary praca tych klamkomanetek odbywa się na bardzo małych zakresach i to wychodzi na zewnątrz. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale im się to doskonale udało. Obsługa jest intuicyjna. Naciskasz duży guzik, łańcuch trafia na dużą zębatkę, zarówno z przodu, jak i z tyłu, czyli przód wędruje na większą i jest ciężej, tył ląduje na większą, jest lżej. Logiczne, wszystko sprawnie działa, indeksacja jest bardzo wyczuwalna pod palcem. Indeksacja to jest to kliknięcie, jakby ktoś miał wątpliwości. Dalej, Przechodzimy do przodu. Tutaj jest Sword, który ma dolne prowadzenie linki. Linka od samego początku do samego końca jest poprowadzona w pancerzu, co każdy bikepacker sobie będzie cenił, bo w ten sposób linka nie będzie miała jak się uszkodzić od jakiegokolwiek uderzenia. To jest dobrze pomyślane. Jednocześnie warto zwrócić uwagę na to, że wszystko jest poprowadzone w niekompresyjnych pancerzach Jaguar Cap SL, dzięki czemu linka pracuje lepiej i one nie będą, i ona z czasem się nie będzie wycierała w środku ta powierzchnia i ta linka nie będzie miała żadnych zadziorów. Dalej, zwróćmy uwagę na to, że z tyłu jest przerzutka, o której już tyle mówię, w której naprawdę ciężko, żeby się coś poruszyło. Oczywiście jak łańcuch, jak przyjdzie ci koło wyjąć, to oczywiście, ale zwróć uwagę na to. Zapomnij o czymś takim, żeby było w przerzutce Shimano Sora. A teraz bardzo ważna uwaga, ponieważ Shimano kompletnie kasuje korby trzyrzędowe Sora. My w Polsce, wiedząc o tym wcześniej, poprosiliśmy Marina, żeby zamówili wszystko, co się da w Shimano, więc w tym momencie, jak to oglądasz, teraz jest październik, kiedy to nagrywamy, a ty oglądasz to w styczniu, to w tym momencie w sklepach możesz znaleźć zarówno jeszcze w wersji trzyrzędowej korbę Shimano Sora. Wiem, był płacz po ostatnim filmie, że dlaczego zrezygnowano z trzyrzędowej korby i w ogóle. I mamy teraz do wyboru albo stary zestaw na Shimano Sora 3x9, albo mamy układ napędowy z bardzo kompaktową korbą 29, 46. Z tyłu 9 biegów 11, 38. W ten sposób bez problemu na najlżejszym przełożeniu podjedziesz pod bardzo duże wzniesienia. Mając układ 2x9, nawet tak skrzyżowany łańcuch jak teraz nie jest degradacją dla napędu. Warto zwrócić na to uwagę. Tym samym po zredukowaniu biegu na ten mniejszy z przodu i na najlżejszy z tyłu mamy rower, którym jak jechałem u siebie pod długi wjazd na asfalcie, to ja miałem wrażenie, że stoję w miejscu. Zatem ci, którzy się obawiali, że rower ten będzie źle jechał na tego typu układzie z dociążonym wariantem, czyli torby z przodu na widelcu, duże sakwy z tyłu, jakiś frame bag, czyli torba w ramę uszyta i że rower nie będzie dawał rady. Proszę, nie obawiaj się, ten rower idzie jak dziki. A dlaczego też idzie jak dziki? Zawdzięczamy tutaj to nowym oponom od Vitayera, które mają 45 mm szerokości. To jest zupełnie nowa mieszanka, ona zupełnie inaczej się klei. Kiedy testowałem ten rower i wjechałem na asfalt, to był wręcz taki Niespotykany szum z przyklejenia. To jest 45 mm szerokości, a tutaj lekką ręką 38 mm jest bezpośrednio przyklejone do asfaltu. I jak napompowałem tę oponę na 3 bary, ona ma zakres do 3,8. Jak napompowałem tę oponę na 3 bary, to ona wręcz nie chciała się odkleić od asfaltu. Na asfalcie były wysypany jakiś piasek, żwir, szedł jak dziki ten rower. Wjechałem w szutry, no bo to rower w końcu szutrowo-wyprawowy. To z tych 3 barów musiałem manualnie spuszczać powietrze na 2,4, a może i nawet na 2,0, bo ta opona wręcz sprawiała, że ja się odbijałem na szutrach. W związku z czym ten rower na tych oponach idzie przecudownie. Kolejna bardzo ważna rzecz w tym rowerze to nowe malowanie. Nowe, stare malowanie, ten kolor można znać w Marinie, on był zastosowany w Pine Mountain 2 w 2020 roku. Był on również stosowany wieki temu, w 2015 roku w San Anselmo DS4. Teraz już takich rowerów nie ma, czyli wysoce wyposażonych rowerów crossowych. Niemniej jednak mamy czarny rower w połysku i mamy ten w połysku. W związku z czym otrzymujesz do wyboru bardzo konkretnie przygotowany rower, jeśli chodzi o napęd, jeśli chodzi o opony, oscylujący cenowo w granicach 4000 zł plus minus 100 zł, 200 w górę, w dół, bo teraz jest październik, nie wiem, jaki będzie dolar w 2025 w styczniu. Miejmy nadzieję, że nisko. Co warto wiedzieć o tym rowerze dla tych, którzy pierwszy raz słyszą o Four Cornerze? Zbudowany jest ze stali chromowo-molibdenowej 4130, która doskonale tłumi drgania. Rower ten posiada opcję bardzo dużego montażu. Można go doładować na 135 kg. Co w tym rowerze jest istotne? Możesz zamontować do niego bardzo dużo koszyków na bidon. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty, tu jest piąty, a szósty jest tutaj. Kolejna ważna rzecz, na górnej rurze teoretycznie można siódmy zamontować, choć mając już taki pakunek, to wiele osób decyduje się na instalację tutaj przykręcanej torby, żeby na przykład mieć zasilanie powerbanka w długiej wyprawie. Dodatkowo są tutaj również kolejne gwinty, do których można przykręcić pełną torbę szytą na wymiar, między innymi w Pathfinder Gear można zamówić taką torbę i wtedy, jak jesteś w długiej wyprawie, torba nie będzie ci się majtała na paskach i jak dostanie się jakieś ziarenko piasku pod taki pasek, to wytrze ci lakier do żywego.
Kolejna bardzo ważna rzecz. Ten rower posiada opcję tutaj zainstalowania opuszczanej sztycy dropper post. Tu jest otworek do tego. Te trzy otwory tutaj, wiele osób decyduje się na dokręcenie tutaj bagażników albo paneli do instalacji sakw. Są bagażniki, można na przykład w Getto Patent zamówić taki bagażnik, do którego można też kolejne małe sakwy przyczepić. Ważna rzecz. Ten rower w ramie XS oraz S występuje w kole 27,5, natomiast ML oraz XL występuje w kole 700C, czyli 28, niektórzy mówią 29, bo tu wchodzi bez problemu opona 29 cali. Ważna też rzecz. Na XS może już jeździć osoba o wzroście 1,45 m, a na XL kończy osoba 1,95 m, nawet do 2 metrów. Zatem ten rower ma gigantyczny zakres. Możesz ze swoim nastolatkiem albo pojechać w wyprawę i też nie będzie problemem to. Kolejna bardzo ważna rzecz w tym rowerze, na co warto zwrócić uwagę, to jest dożywotnia gwarancja na ramę. Jeśli chodzi o to, za co Polacy pokochali tego stalowego woła roboczego, to to, że on jest bardzo wygodny. Na wygodę składa się tu wiele czynników, choćby nawet tutaj taki detal, ale pod owijką są wklejone żelowe pady, żeby twoje dłonie nie drżały tak podczas jazdy, mimo że ten rower posiada wysoką główkę ramy. Można jeszcze tę kierownicę podnieść o kolejne 1,5 cm. Ponadto w tym rowerze masz zastosowaną szeroką kierownicę z flarą z rozejściem na bokach, w związku z czym jadąc długo w trasie, przez kilkanaście godzin, będąc w siodle na wyprawie jakiejś, można sobie swobodnie manewrować rękami, żeby rozluźnić obręcz barkową, żeby nie było cieśni barkowej, nadgarstka czy też łokcia. To ma bardzo duże znaczenie. Zatem to jest przykład idealnego, taniego roweru wyprawowego. Jest jeszcze wariant o nazwie Four Corner 2, czyli rower z dużo wyższym wyposażeniem i wyższymi standardami. W tym rowerze cały czas masz zintegrowany hak przerzutki. Niektórzy powiedzą, ojej, naprawdę? No to w Four Cornerze 2 jest inna opcja. Jest też opcja zamówienia samej ramy Four Cornera 2. Link do tego roweru jest w opisie. Ważna rzecz, która tutaj też sprawia, że ten rower jest komfortowy, to jest ta poprzeczka, do której jest przykręcony z tyłu zacisk hamulca. W ogóle tu mamy, warto zwrócić uwagę, hamulce TRP Spire C, które polegają na tym, że jako nieliczne z hamulcy mechanicznych ściskają z dwóch stron tarczę, czyli z dwóch stron pracuje ten tłoczek. Zazwyczaj jest tak, że tarcza jest ściskana z jednej strony, jest lekko wyginana.
Tutaj to naprawdę dobrze działa. Jeśli chcesz poprawić wydajność hamowania takiego układu hamulcowego, istnieje banalne rozwiązanie. Link do tego testu jest również w opisie. Można założyć tarczę i klocek Galfera, hiszpańskiego producenta tarcz i klocków, i to znacznie poprawia jakość hamowania, skraca długość hamowania i ten rower wtedy jeszcze płynniej działa. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Ten rower jest przez niektórych klasyfikowany jako gravel i bardzo dobrze. Ja nie będę wyprowadzał z tego błędu, choć nawet sam Marin jego opisuje jako utilitour. To jest rower, który można nazwać allrounderem. Można nim pojechać wszędzie, można nim pojechać długą wyprawę, można do niego zamontować sakwy, można go traktować jako codziennego woła roboczego i dojeżdżać nim do pracy. Można się udać nim na wyprawę życia albo na weekendowy wypad. Dokręcisz do niego bez problemu pełne błotniki, bagażnik i jeśli cokolwiek się tobie wydarzy na trasie, wszystkie kable są poprowadzone po zewnątrz, w związku z czym widmo problemów związanych z naprawą w dziczy mija, ponieważ naprawa czegokolwiek, co jest mechaniczne, nie ma problemu, a gdybyś tu była hydraulika, mogłyby się pojawić takie problemy. Z przodu na widelcu zwróć też uwagę, że są dwa otwory. Te otwory, jeden jest pod to, żeby właśnie zainstalować pełen błotnik, a drugi otwór jest pod to, żeby zainstalować bagażnik na przód typu pizza rack. Można na przykład taki zlecić w Getto Patent.
Ważna informacja dla osób, które chciałyby do tego roweru dokręcić bezpośrednio podnóżek, zwany też stopką. Na tylnym trójkącie pod zaciskiem hamulcowym są dwa otwory o rozstawie 40 mm i można bezpośrednio przykręcić do nich podnóżek. Takie podnóżki są do kupienia na stronie motor-land.pl, ale też jest link do nich na dole.
Jestem ciekawy Twojej opinii o tym rowerze, czy ta zmiana jest wartościowa, czy jednak warto czekać jeszcze na kolejne warianty, chociaż nie wiadomo, kiedy one nastąpią. Czy to jest to, czego rynek oczekiwał? A teraz go zważmy. Ile zatem waży Marin Four Corner na 2025 rok, rozmiar ramy M? Zmienione w nim jest to, że jest w napędzie MicroShift Sword 2x9 i nowe opony Vitaire 1385. Całkiem nieźle chyba, jak za stalowego wała roboczego. Napisz, co sądzisz o tym rowerze. Warto?